W moje urodziny mąż ogłosił rozwód przy wszystkich. Nie wiedział, że przygotowałam już odpowiedź. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Tego wieczoru mieszkanie Naini wyglądało jak plan drogiego filmu, z idealnie nakrytym stołem, złotymi girlandami w oknach, zapachem świeżo upieczonych ciastek i lekkim jazzem w tle. Jej trzydzieste ósme urodziny. Ten wiek, kiedy kobieta już dużo wie, ale jeszcze nie wszystko przeżyła. Kiedy wydaje się, że niespodzianki pozostają w młodości, a życie toczy się z góry zaplanowanym torem. Ale tego wieczoru ta trasa zostanie przerwana w sposób, którego nie mogła sobie wyobrazić. Jej przyjaciółka Lilia, zawsze wesoła i dyskretna, krążyła między kuchnią a salonem, poprawiając serwetki, nalewając szampana, mrugając do przyjaciół i patrząc na jubilatkę z prawdziwym zachwytem. Nina wyglądała nieskazitelnie, surowa czarna sukienka z głębokim dekoltem z tyłu, starannie ułożone, wykwintne kolczyki, prezent od niej samej. W ostatnich tygodniach zbyt często dawała sobie prezenty, bo Aleksiej nie oczekiwał od niej nawet banalnej uwagi. Goście zbierali się powoli, niektórzy z bukietami, niektórzy z pudełkami, niektórzy z banalnymi życzeniami i nie mniej banalnymi minami. Wszyscy się uśmiechali, śmiali, tosty sypały się jeden za drugim i tylko Nina coraz częściej spoglądała na zegarek. Aleksiej nie odpowiadał na jej wiadomości, choć obiecał, że będzie przed siódmą. Zawsze się spóźniał, ale dzisiaj... Dzisiaj z jakiegoś powodu kłuło szczególnie boleśnie. Nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego właśnie dzisiaj niepokój wbił się w jej klatkę piersiową, zanim wszedł. Może dlatego, że przed wakacjami pocałował ją chłodno w policzek i powiedział, nie zapomnij, że mamy dziś gości, nie dodając ani jednego czułego słowa. Może dlatego, że rano nie było kwiatów, jak wcześniej. A może dlatego, że tydzień wcześniej przypadkowo zobaczyła na jego telefonie wiadomość od Darii z głupim serduszkiem. Ale nie robiła scen. Dorosła, nauczyła się czekać. A teraz czekała. Wszedł, gdy tosty zaczęły się już powtarzać i ktoś zaczął się zastanawiać, gdzie jest Aleksiej. Wszedł cicho, bez uśmiechu, z papierową torbą w ręku, jakby przyszedł do biura w interesach, a nie świętować. Przelotnie skinął głową obecnym, nawet nie przytulając Naini. Podeszła pierwsza, jak zawsze pierwsza, ratując sytuację. Aleksiej pocałował ją w skroń i wyszeptał, gratulacje. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, ale przyniosłem coś osobistego. Nic nie odpowiedziała. Położył złożoną kopertę na kominku obok wazonu z tulipanami. Następnie spokojnie nalał sobie wina i usiadł osobno. Wszyscy udawali, że nic się nie stało, ale napięcie wisiało między oknami a sufitem jak cienka pajęczyna, ledwo widoczna, ale lepka.
Gdy toast się rozpoczął, Lilia klasnęła w dłonie, wyciągnęła świeczki, ktoś zaśpiewał sto lat, ktoś brzęknął kieliszkami, ktoś splunął na obrus. Nina stała w centrum, jakby w teatralnym kręgu światła, łapiąc spojrzenia gości i ledwo powstrzymując wyraz radości. Aleksiej wystąpił naprzód, uniósł kieliszek i zaczął mówić, wiem, że mamy za sobą wiele lat. Mówił krótko, bez duszy, jakby czytał z ekranu i skończył nagle. Ale żeby nie bawić się w hipokryzję, chcę być szczery. Nie mogę już dłużej udawać. Nie chcę więcej kłamać. Po tych słowach wyciągnął do niej kopertę. Pokój zdawał się zamarznąć. Dźwięk był stłumiony, czas zwolnił. Ktoś upuścił widelec, ktoś zakaszlał, ktoś się odwrócił. Nina w milczeniu podniosła kopertę. Była cienka, lekko ciepła od jego rąk. Wiedziała, co w niej jest. Wiedziała to miesiąc wcześniej, tydzień wcześniej, wczoraj wieczorem. Ale kiedy papier dotknął jej palców, to było tak, jakby belka zapadła się do środka. Lekkie chrupnięcie i coś w jej klatce piersiowej zawiodło. Nie otworzyła go od razu. Po prostu tam stała. Wpatrywała się w męża. A on już się odwrócił, już skierował się do wyjścia, już chwycił kurtkę. Nawet nie przeprosił. Nawet się nie pożegnał. Goście starali się nie patrzeć, niektórzy pili dalej, inni szeptali, tak nie można, ale nikt się nie zbliżył. Nina stała jak zamrożona. Nie płakała. Nie rzuciła kopertą, nie krzyknęła. Przygryzła tylko lekko wargę. A potem po prostu poszła do sypialni, zostawiając za sobą wakacje, które skończyły się, zanim się zaczęły. Goście wychodzili powoli, jakby coś trzymało ich na progu, grzeczność lub niezręczność, ale nie uczestnictwo. Nina podziękowała każdemu z nich mechanicznym skinieniem głowy, uściskała Lilię na pożegnanie, uśmiechnęła się przelotnie do jednego z kolegów, który wyraźnie chciał zostać, ale się nie odważył. Gdy drzwi za ostatnią z nich zatrzasnęły się, w mieszkaniu zapadła dzwoniąca cisza. Tylko zegar w kuchni odliczał minuty, jakby nic się nie stało. Powietrze było gęste, przesiąknięte perfumami, winem i rozmowami innych ludzi. Nina stanęła na środku salonu i nie wiedziała, od czego zacząć, od myśli czy od sprzątania. Zaczęła, jak to często robiła, od najprostszych rzeczy, odstawiła kieliszki, ułożyła naczynia, wyrzuciła serwetki, zgasiła świece. Robiła to wszystko bez zbędnych ruchów, jakby pod wpływem hipnozy.
Nawet nie zauważyła, jak zdjęła buty, zrzuciła sukienkę, narzuciła szlafrok i dalej poruszała się po mieszkaniu boso, nie wydając żadnego dźwięku, jakby bała się naruszyć czyjś cień. Dopiero gdy wszystkie uroczystości się skończyły, została sama w idealnie uporządkowanym, ale teraz tak pustym pokoju. Tylko jeden przedmiot nie pasował do sterylnego porządku, biała koperta na stole. Nina usiadła naprzeciwko, jakby przesłuchiwana, i w końcu ją rozłożyła. Tekst był standardowy, suchy, bez emocji. Wniosek o rozwiązanie małżeństwa, podział majątku, umowa dotycząca wspólnie nabytego majątku, wszystko znajome. Ale wśród standardowych klauzul była jedna, która przykuła jej uwagę. Na końcu jest pełnomocnictwo. Pochodzi sprzed miesiąca. Podpisy, pieczątki i co najdziwniejsze, nazwisko kobiety, której nie znała. Nina kilkakrotnie powtórzyła linijkę, jakby to miało zmienić jej znaczenie. Daria Siergiejewna Kastiak. Nie przyjaciółka, nie krewna. Kim ona była? Zaschło jej w gardle. Odchyliła się na krześle, zamknęła oczy i pozwoliła sobie przypomnieć. Jak ona i Aleksiej poznali się pewnej deszczowej jesieni, on starał się o tytuł magistra, ona pracowała w dziekanacie. Przyszedł z mokrymi papierami, w pomiętej marynarce, z winnym uśmiechem. Wtedy pomyślała, oto on, ten, który może roztopić lód w jej zmęczonym sercu. Spacerowali wzdłuż nasypu, rozmawiali o książkach, kłócili się o kino, marzyli o przyszłości. Wydawał się prawdziwy, szczery. Nawet trochę niezdarny, na tym polegał jego urok. Potem był ślub, mieszkanie, praca, wakacje w Soczi, mój pierwszy samochód, wieczory z winem i telenowele. Wszystko wydawało się toczyć jak zwykle. A potem, stopniowo, zimno. Nie jeden dzień, nie jedna walka. To było stopniowe ochłodzenie, jak woda w kubku pozostawionym na parapecie. Przytulano ją z przyzwyczajenia, całowano z bezwładności i pewnego dnia zdała sobie sprawę, że w tej rodzinie żyje sama. Ale nawet wtedy nie mogła uwierzyć, że odszedł w taki sposób. Nie tylko zostawić, ale zdradzić. Wróciła do papierkowej roboty. Daria. Dlaczego pełnomocnictwo jest na Darię? Dlaczego bez jej zgody? Dlaczego za jej plecami? I co najważniejsze, dlaczego? Jej telefon leżał na kanapie. Podniosła go, szybko przejrzała kontakty i zatrzymała się na jednym imieniu – Igor. Przyjaciel z dzieciństwa. Zbyt szczery, zbyt bezpośredni, by być natrętnym. Ale zawsze mógł na nią liczyć, jeśli się go poprosiło.
Napisała krótką wiadomość, bez wyjaśnień. Tylko dwa słowa, zadzwoń do mnie. Odpowiedź nadeszła niemal natychmiast. Nie zadawał żadnych pytań, jak zawsze. To była norma w ich związku, najpierw pomoc, potem rozmowa. Kiedy zadzwonili, Igor był zaskoczony tonem jej głosu. Nie było w nim histerii ani łez. Tylko twardość. Takiej stanowczości nie słyszał od czasów liceum. Powiedziała mu o pełnomocnictwie. Słuchał uważnie, po czym powiedział, mogę sprawdzić w bazach danych, z kim i kiedy takie dokumenty zostały sporządzone. Może nawet uda mi się znaleźć, skąd wysłano przelewy, jeśli takie były. Daj mi dwadzieścia cztery godziny. Nina podziękowała i wyłączyła się. Poczuła się trochę lżej na sercu, ale niespokojniej. Miała wrażenie, że zaczyna wciągać ją coś znacznie głębszego niż trywialny rozwód. Nagle poczuła dziwną jasność, jakby jej mózg wyszedł z hibernacji. Nie miała już ochoty spać. Nie chciała narzekać. Chciała wiedzieć. Włożyła papiery do teczki, podpisała starannie osobiste i schowała do szuflady. Potem zrobiła sobie herbatę, włączyła lampkę nocną i usiadła przy oknie. Za oknem był śpiący Nowosybirsk, z mokrymi ulicami i samotnymi latarniami. A w jej głowie po raz pierwszy od dawna nie było paniki. Tylko jedno, rozgryźć to wszystko. Do końca. Dwa dni po ich rozmowie Igor wysłał plik, tabelę z ruchem na koncie, kilka zrzutów ekranu z nałożonymi etykietami i krótką wiadomość, zobacz kolumnę odbiorcy. Daria S. Kostyuk. Regularne przelewy. Mniej więcej raz na dwa tygodnie. Na początku niewielkie kwoty, ale w ostatnich miesiącach zauważalnie większe. I tylko tyle udało mi się znaleźć. Nina otworzyła dokumenty i metodycznie przejrzała każdy wiersz. Serce nie biło jej szybciej, ręce nie drżały. Przygotowała się już na to. Nic jej już nie zaskoczyło. Nawet nazwisko. Nawet sto pięćdziesiąt tysięcy. Nawet płatność oznaczona jako usługi konsultingowe. Spokojnie zamknęła laptopa, odgarnęła włosy z twarzy i wstała. Lustro odbijało tę samą kobietę, co wczoraj. Tylko spojrzenie było twardsze, ostrzejsze. W tym spojrzeniu był kierunek. I cel. Wyciągnęła z szuflady stary wizytownik, który zwykle ignorowała. Wśród wizytówek dentystów, stylistów, prawników i przypadkowych pośredników nieruchomości znalazła tę, której szukała, Natalii Dmitriewny. Główną księgową w firmie Aleksieja.
A raczej była główna księgowa. Kilka miesięcy temu wspomniał mimochodem, że księgowa sama odeszła, nie nadążała. Ale intonacja była jakaś dziwna, jakby kryło się za tym coś więcej, niż powiedział. Nina wybrała numer. Kobieta nie odebrała od razu, jej głos był ostrożny. Ale kiedy usłyszała, kto dzwoni, złagodniała. Nina nie robiła zamieszania. Zapytała bez ogródek, powiedz mi, zrezygnowałaś? Natalia westchnęła. Następnie, po chwili przerwy, powiedziała, mogę się spotkać. Ale nie przez telefon. Nie chcę, żeby ktoś nas podsłuchiwał. Spotkanie odbyło się w skromnej kawiarni na obrzeżach miasta. Natalia przyszła z laptopem i teczką, której nawet nie otworzyła, po prostu położyła ją przed Niną. Nie zamierzam nikogo wrabiać, powiedziała. Ale to, co zaczął robić w ostatnich miesiącach, wydawało mi się niewiarygodne. Jestem przyzwyczajona do prowadzenia spraw zgodnie z zasadami. Nagle udziela pełnomocnictwa na nazwisko nieznajomego, przelewa pieniądze do obcego funduszu za granicą i prosi mnie, żebym nie zapisywała tego wszystkiego na kontach ogólnych. Odmówiłem. Nie wytrzymałem długo. W oczach Natalii nie było strachu. Tylko rozczarowanie. Nina podziękowała i zabrała akta. Kolejny krok wymagał bardziej subtelnej pracy. Przyjaciółka Lili okazała się przydatna nie tylko jako organizatorka wakacji. Jak się okazało, miała stare kontakty w środowisku prawniczym, jeszcze z czasów pierwszego męża. Jednym z tych kontaktów był Artem, były prawnik, obecnie prywatny konsultant, który stracił licencję po dziwnej historii z kobietą, która oskarżyła go o fałszowanie dokumentów. Tą kobietą była Daria. Nina spotkała się z nim w jego ciasnym biurze w centrum miasta, które pachniało kawą i papierami. Artem był oschły, precyzyjny, bez nadmiernych emocji. Nie mówił o sobie, ale powiedział wszystko, co wiedział o niej. Według niego Daria potrafiła dostosować sytuację do siebie. Wychodziła ze związków z majątkiem, a mężczyźni zostawali z długami. Próbował ostrzec Aleksieja, ale był pewien, że ma wszystko pod kontrolą. Ona gra w grę długów. Najpierw miłość, potem potrzeba, potem pełnomocnictwo. I to wszystko, jesteś tylko podpisem na końcu jej historii. Artem dał Ninie kopię swoich starych dokumentów, których nie zniszczył. Wśród nich były szkice pełnomocnictw, które pasowały do struktury tego, które podpisał Aleksiej. Tylko w innych przypadkach. I wszędzie mężczyzna. I wszędzie Daria. Nina wróciła do domu z teczką pełną dowodów. Nie wiedziała jeszcze dokładnie, co z nim zrobić. Ale zdała sobie sprawę z jednego, nie sposób było tego teraz nie zauważyć. Aleksiej nie tylko wyjeżdżał.
Nie tylko się zakochiwał. Przygotowywał odwrót. Przenosił aktywa. Przepisywał konta. Otworzyła stary zeszyt, w którym kiedyś prowadziła notatki na temat domowego budżetu i zaczęła rysować diagram. Pieniądze, daty, nazwiska, miejsca. Wszystko się sumowało. Nie czuła bólu. Tylko podekscytowanie. To było jak śledztwo. Rekonstrukcja zbrodni. A ona nie jest ofiarą. Jest śledczym. Przed pójściem spać Nina podeszła do lustra. Nocne światło sprawiło, że jej twarz stała się nieco łagodniejsza. Spojrzała na siebie i nagle zauważyła, że po raz pierwszy od tego czasu się uśmiecha. Nie dlatego, że wszystko stało się w porządku, ale dlatego, że wszystko stało się jasne. I miała plan. Aleksiej obudził się późno, w nieznanym, ale przytulnym dwupokojowym mieszkaniu w budynku klasy biznes przy ulicy Swierdłowa. Daria już parzyła kawę, otworzyła okno, jakby chciała wpuścić do pokoju powiew nowego życia. Aleksiej czuł się zwycięzcą. Wyszedł ze związku, który już dawno stał się dla niego ciężarem, uwolnił się od zobowiązań, zaczął wszystko od zera. Pieniądze już były, przelewy przychodziły, konta były uporządkowane, plany poczynione. Przeprowadzka do Wiednia była prawie uzgodniona, Daria znalazła agencję, która zajmowała się obywatelstwem inwestycyjnym, prawnicy przygotowali niezbędne dokumenty. Za miesiąc mieli wylecieć. Aleksiej spojrzał na Darię i pomyślał, oto jest druga młodość. Miał czterdzieści trzy lata i po raz pierwszy od dawna poczuł, że żyje. Spotkanie z Niną było zaplanowane w kancelarii notarialnej. Na początku wątpił, po co w ogóle tam idzie, wszystko było jasne. Ale kiedy zadzwoniła i zaproponowała pokojowe rozwiązanie, był zaskoczony i jednocześnie poczuł ulgę. A więc postanowiła nie walczyć. Więc się poddała. Wszystko szło zgodnie z planem. W dniu spotkania przybył wcześnie. Był w drogim płaszczu, z zadbaną fryzurą, lekko opalony, Daria nalegała, by mężczyzna wyglądał na zadbanego. Nina przybyła punktualnie. Spokojna, opanowana, w szarym garniturze i steczką. Uśmiechała się na tyle, na ile pozwalała na to oficjalność sytuacji. Zauważył, że nie wyglądała jak kobieta, którą właśnie porzucono, ale jak prawniczka, profesjonalna i oschła. Rozłożyła dokumenty, zaproponowała omówienie punktów sekcji. Wszystko było nienagannie sporządzone, z myślą o interesach obu stron. Jego zdaniem nawet hojnie. Żadnych krzyków, oskarżeń, insynuacji. Był zrelaksowany. Tak, była elegancka, dostojna.
Zachowała twarz. Może i był dla niej niesprawiedliwy, ale ona zdawała się akceptować rzeczywistość. Po podpisaniu umowy wyszli na zewnątrz. Aleksiej zaproponował taksówkę, odmówiła. Pomachał na pożegnanie i w dobrym humorze pojechał do domu. Daria spotkała go z winem. Powiedziała, że wszystko czuje, Nina wszystko zrozumiała, teraz jesteś wolny. Zjedli kolację na balkonie, on rozmawiał o papierkowej robocie, a ona snuła plany, jak zorganizuje mieszkanie w Wiedniu. Następnego ranka Aleksiej otworzył aplikację bankową, aby przelać trochę środków na euro i zauważył dziwne powiadomienie. Operacje są tymczasowo zawieszone. Prosimy o kontakt z obsługą klienta. Pomyślał, że to usterka. Zadzwonił więc. Odpowiedź była krótka. Konta zostały zablokowane na mocy nakazu sądowego w ramach postępowania przygotowawczego. Zrobiło mu się zimno. Po raz pierwszy od tygodni. Nie zdając sobie sprawy z tego, co się dzieje, spróbował zadzwonić do Naini. Pierwsze połączenie, sygnał dźwiękowy. Drugie, reset. Trzecim była automatyczna sekretarka. Zaczął nerwowo chodzić po mieszkaniu. Daria początkowo nic nie zrozumiała, ale kiedy wyjaśnił, co się stało, jej twarz się napięła. Zadała kilka wyjaśniających pytań, po czym gwałtownie wstała i zaczęła się pakować. Powiedziała, że musi iść do przyjaciółki, pilnie, na chwilę, ale jej spojrzenie zdradzało coś jeszcze. Aleksiej został sam. Usiadł na kanapie, włączył telewizor i natychmiast go wyłączył. Cisza stała się nie do zniesienia. Zadzwonił ponownie i znowu brak odpowiedzi. Poszedł do kuchni, nalał sobie wody, ale nie mógł się napić. W jego głowie pojawiło się tylko jedno pytanie, jak? Nie mógł uwierzyć, że to był przypadek. Wszystko działo się zbyt synchronicznie. Dokumenty, spotkanie, ugoda pokojowa, spokój, to wszystko było częścią czegoś większego. Zdał sobie sprawę, że jej nie doceniał. Uznał ją za słabą, gdy po prostu zamieniła się rolami. Nie poddała się. Czekała na odpowiedni moment. I tak się stało. Nie spał tej nocy. Raz po raz przeglądał dokumenty, czytał listy bankowe, próbował dowiedzieć się, przez kogo pracowała. Jedyną rzeczą, którą sobie uświadomił, było to, że ona wiedziała. Wszystko. Od samego początku. A teraz był w jej grze. Był pionkiem przesuwanym po planszy. Ale kto był królem, a kto pionkiem, stało się dość oczywiste.
Sesja odbywała się w małej sali sądu arbitrażowego. Pomieszczenie było niemal sterylne, jasnoszare ściany, błyszczący stół, miękkie fotele. Po jednej stronie siedział Aleksiej i jego nowy prawnik, młody, zdenerwowany, z pomiętą teczką i zmęczonym spojrzeniem. Po drugiej stronie siedziała Nina i jej prawniczka Marina Wasiliewna, kobieta po pięćdziesiątce, o lodowatym spokoju i precyzyjnym sposobie mówienia. Atmosfera była daleka od tragicznej. Wszystko odbywało się zgodnie z planem, żadnych krzyków, żadnego teatru. Żadnej histerii, żadnych oskarżeń. Tylko dokumenty, daty, fakty. Aleksiej starał się trzymać twarz prosto, ale ręce zdradziecko mu drżały. Wiedział już, że przegrał. Ale nie do końca rozumiał jak. Nina otworzyła teczkę i spokojnie zaczęła rozkładać kartki. Wydruki przelewów bankowych na nazwisko Darii, potwierdzenia przepływu środków do zagranicznych funduszy, kopie pełnomocnictwa wydanego osobie trzeciej bez zgody jej małżonka, zrzuty ekranu korespondencji, nagranie audio rozmowy między księgowym a Aleksiejem, w którym prosił o ominięcie systemu raportowania. Każdy papier leżał na stole ze starannością chirurga, jak narzędzie operacji przywracającej sprawiedliwość. Aleksiej milczał. Jego adwokat coś mamrotał, próbował bronić formalności, ale nawet on zdawał sobie sprawę, że sprawa jest przegrana. Daria już wtedy zniknęła z jego życia. Po tym, jak jej konta zostały zablokowane, wyjechała do Petersburga, skąd wkrótce opublikowała zdjęcie w stories z innym mężczyzną, pewnym jubilerem, z którym podobno miała wcześniej relacje biznesowe. Rozwód został sfinalizowany odszkodowaniem. Sąd uznał część przelewów za majątek wspólny, pełnomocnictwo zostało uznane za nieważne ze względu na brak notarialnego powiadomienia żony. Mieszkanie, które Aleksiej miał przepisać Darii, wróciło do dyspozycji Naini. Otrzymała też połowę papierów wartościowych i odszkodowanie za straty moralne, sformalizowane jako dobrowolna umowa między stronami. Aleksiej bał się rozgłosu. Wszystko, co wydawało mu się pod kontrolą, leżało teraz po drugiej stronie stołu. Spojrzał na Ninę, jakby widział ją po raz pierwszy. Nie tę, którą zostawił. Ale tę nową. Zimna, precyzyjna, pewna siebie. Nie zemściła się. Po prostu wzięła to, co do niej należało. Bez emocji, bez pokazu. Jak mężczyzna, który wie, jak przegrać, tylko nie z samym sobą. Po spotkaniu wyszli na korytarz. Aleksiej próbował się odezwać, ale Nina przeszła obok, nie zatrzymując się. Nie wiedział, co opowiedzieć. Jego życie rozpadło się nie w chwili, gdy wzięła kopertę z rozwodem. Wtedy, gdy nauczyła się patrzeć na niego bez bólu. Wtedy się skończyło. Wieczorem Nina siedziała w kawiarni na lotnisku Tołmaczewo.
Miała przed sobą filiżankę kawy, a jej laptop był otwarty, z listą nowych zadań. Nie zamierzała nigdzie lecieć. Spotykała się z nowym klientem. Teraz zajmowała się doradztwem prawnym, oficjalnie. Postanowiła założyć własną firmę. Przekwalifikowała się, zdała egzaminy kwalifikacyjne, zdobyła licencję. Igor pomógł ze stroną internetową, Lilia z kontaktami. Zamówienia wciąż napływały. Zwłaszcza od kobiet, których życie też się załamało. Wyciągnęła z torby notatnik, w którym kiedyś szkicowała przelewy bankowe Aleksieja. Odwróciła stronę. Na górze napisała Irina Borisowa. Podział firmy z mężem. Przygotowuje strategię. Po przeszłości nie pozostał żaden ślad. Tylko doświadczenie zamieniło się w narzędzie. Nie pamiętała już Darii, nie odtwarzała rozmowy z księgowym, nie myślała o wieczorze, kiedy była sama wśród gości. To wszystko było teraz częścią podręcznika. Rozdział zatytułowany Jak nie zostać bohaterką czyjegoś scenariusza. Nie musiała się już ratować. Nie potrzebowała zemsty. Po prostu żyła. Według własnych zasad. Według własnego umysłu. Ogłoszono lot. Przeszedł obok, nie jej. Podniosła wzrok na szklaną ścianę, za którą powoli zachodziło słońce. W oknie odbijała się twarz. Obca, silna, spokojna. Na krześle obok leżała nowa teczka z aktami. Wstała, poprawiła kurtkę, założyła szalik i skierowała się do wyjścia. Praca czekała. Nowe życie było już w pełnym rozkwicie. I teraz w tym życiu nie była pionkiem. Ani ofiarą. Była postacią, która wybrała, dokąd chce iść. Ostatnia myśl, która przemknęła jej przez głowę, była prosta jak oddech. Nie jestem już bohaterką czyjegoś scenariusza. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.